Każdy może odebrać tego darmowego skina za 0 zł przez 48 godzin w Fortnite. Powiem Ci krok po kroku, jak możesz to zrobić i później już go nie będziesz mógł zdobyć, ale na początku pamiętaj, że trwa jeszcze konkurs na 1000 vdolców nowy. Nie zapisałeś się? Zobacz tylko, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, subik na tym kanale YouTube, follow na Instagramie SayKamstar, link w opisie i komentarz z Twoim nickiem pod filmem, który masz w opisie, a wyniki na Twitchu i na YouTubie, na live'ach, a my lecimy. Pierwsze co, te OG rzeczy wreszcie powrócą do Fortnite'a. Epic oficjalnie wprowadzi nową kolaborację z serią Legend Gamingu, przez co te mega rzadkie rzeczy wreszcie powrócą do Fortnite'a. Są to przedmioty, których nie było około 700 dni i do tego zawita jeden nowy skin, również serii Legend Gamingu. Zastanawiasz się, jakie będą rzeczy i już ci oczywiście pokazuję. Generalnie to również potwierdził Shina i Hypex, więc praktycznie jest to na 100% pewne, że te rzeczy się pojawią z tą kolaboracją. Jest to nowa kolaboracja z Arcane. Arcane posiada dwa skiny serii Legend Gamingu w Fortnite. Jest to Jinx i jest to Vi, czyli dwa skiny, które praktycznie nigdy nie wracały do Fortnite'a. Jeden z nich był tylko raz, a drugi był tylko dwa razy w sklepie Fortnite i prawdopodobnie w tym roku będziecie mogli je kupić, aczkolwiek dokładna data nie jest obecnie znana. Spekuluje się, że to może być nawet końcówka tego roku, więc troszkę to potrwa, a do tego wejdzie również jeden nowy skin Make, który będzie również do zakupu w sklepie Fortnite i też będzie serią Legend Gamingu, także warto go z kodem SayKamstar kupić, bo może też nie będzie wracał jak inne serie Legend Gamingu i będzie w sumie OG. I odnośnie mega OG rzeczy, pamiętajmy, że Fortnite jakiś czas temu zaktualizował praktycznie top 10 najrzadszych skinów w Fortnite. Były to skiny, które były w zakresie między 1300 a 1700 dni poza sklepem Fortnite i te przedmioty takie jak Travis Scott, Astrojack, skin Cola, Trench Ridera, Shamana, Reflexa zostały wszystkie zupdate'owane podczas jednej z ostatnich aktualizacji, aczkolwiek czy one powrócą, no tego dokładnie nie wiemy. Spekuluje się, że według leakera Default Bear te wszystkie przedmioty mogły powrócić w każdym momencie, dlatego że są one gotowe do wprowadzenia do sklepu Fortnite, aczkolwiek w tym momencie nie wiemy dokładnie, kiedy mogłyby one trafić. I również ważne jest to, że jeden z leakerów przygotował informację dokładnie, jakie jeszcze zakładki sklepu nie zostały wprowadzone i jest to mega ważne, bo te przedmioty niedługo trafią do Fortnite'a i będziesz mógł je kupić i będzie co kupować, także szykuj vdolce, a ja Ci wymienię dokładnie, na co jeszcze możemy czekać. Dokładnie seria ikon powinna się pojawić w Fortnite jeszcze w tym miesiącu. Seria ikon może nam przynieść takie skiny jak na przykład seria ikon muzycznych, muzyczne emotki, na przykład youtuberzy, streamerzy, czy również jakieś inne postacie. Plusem jest to, że sam również Eminem ma powrócić dokładnie jeszcze w styczniu, więc może to wskazywać na przywrócenie serii ikon muzycznych i byłoby to na pewno gigamocne. Kolejna zakładka jest to praktycznie Marvel cały, tutaj możliwe, że również Eddie Brock powrócił po około 800 dniach, będąc niby zbanowanym skinem, bo ten skin również został zupdate'owany i istnieje szansa, że Eddie Brock faktycznie powróciłby do Fortnite'a, co również potwierdzają leakerzy, że jak i również Snake są oni zaktualizowani w tym samym czasie. Kolejne przedmioty jest to Wiedźmin, który ma całą zakładkę sklepu, która miała niby być w grudniu, aczkolwiek Fortnite się z tym nie wyrobił, praktycznie nie zmieniając sklepów, więc może ona trafić w styczniu. Kolejna rzecz jest to Attack on Titan, która również powinna się pojawić, bo jest to kolejne anime, które powinno wrócić do Fortnite'a i kolejny skin, a właściwie cały zestaw jest to Wu-Tang. Wu-Tang jest to kolaboracja z zespołem muzycznym I tu akurat powinniśmy ją mieć na nowy rok, ale jak wiecie, noworocznego sklepu Fortnite w tym roku nie mieliśmy. I również istnieje szansa na powrót skinów Ferrari po mega długim czasie, właściwie chyba po 2 czy 3 latach, dlatego że Fortnite szykuje nową kolaborację z Ferrari, będą to dwa nowe auta, które trafią do Fortnite'a w postaci prawdopodobnie skinów, a do tego bardzo możliwe, że również stare skiny Ferrari, czyli zwykła ta ziomeczka i ziomek za 800 vdolców, powróciłyby wtedy do sklepu Fortnite, bo byłaby to najlepsza, no w sumie okazja, żeby je przywrócić. I powiedzmy sobie teraz o darmowych skinach, jakie można teraz zdobyć. Pierwsze, co najważniejsze, to darmowy skin, o którym musisz wiedzieć, masz 48 godzin tylko na odebranie go i co najważniejsze, może to zrobić każdy gracz bez wyjątku i ty też, jeśli obejrzysz ten film i zrobisz wszystko zgodnie z poradnikiem. Skin, pamiętajcie, że jest zupełnie za darmo i nie ma tu żadnych trików typu musisz coś kupić, musisz mieć jakiś kod. Nie, to jest dla wszystkich i pakiet zawiera dokładnie 5 przedmiotów i zawiera 5 zadań. Tutaj możesz dostać na przykład skina darmowego totalnie, możesz dostać kilofy, malowanie, emotkę i również plecak, czyli 5 fajnych rzeczy i za każde jedno wykonane zadanie otrzymasz jeden z tych przedmiotów. A teraz jak to zrobić i dokładnie jak będzie to działało? Sam event kończy się dokładnie 9 stycznia, więc musisz się pośpieszyć. Zadania są mega proste i jest to ten taki fajny skin tego pana grzyba, który wygląda naprawdę zarąbiście. Skin może być później dostępny jedynie w sklepie Fortnite, aczkolwiek za darmo już nigdy go nikt nie zdobędzie. I jak to zrobić? Musisz wbić teraz na specjalną stronę, którą podlinkuję Ci w opisie tego filmu. Jest to strona Refer a Friend i tam logujesz się swoim kontem Epic Games. Następnie zapraszasz swojego znajomego, z którym chcesz zagrać ten event i po prostu robicie zadania, tylko twój znajomy oczywiście musi być mniej aktywny w gierce przez ostatni czas. I tutaj masz 5 prostych questów. Pierwszy quest jest to zaprosić tylko znajomego na tą stronę, czyli już masz go zrobionego. Kolejny jest to chyba zrobić kille, zagrać po prostu 60 minut ze znajomym w mecze Fortnite. No i najcięższy quest jest to wbić 50 leveli, za którego dostajesz dokładnie tego skina pana grzyba. I jak wbić te 50 leveli, jest to giga proste, możesz skorzystać z moich map, które masz w opisie i wystarczy zostawić tam postać na jak najdłuższy czas i będziesz dostał po kilka leveli. Ja grając 1v1 z widzami na live'ach często staję między 3 a 5 leveli, grając dosłownie trochę na live'ie, więc jest to mega mocne i sobie z tego skorzystajcie. Ale to nie koniec darmowych skinów dla wszystkich graczy, bo również powiem Ci o kolejnych chyba 3 skinach, które każdy teraz może odebrać totalnie za friko. Pierwszy skin jest to poszukiwaczka Emily, możesz ją zdobyć, póki minie kolaboracja z LEGO i wystarczy, że zrobisz sobie konto na serwisie LEGO, zalogujesz się tym kontem na Fortnite'a i połączysz sobie te konta, robi się to totalnie za darmo i otrzymujesz fajnego skina poszukiwaczki Emily dokładnie w dwóch stylach i warto ją odebrać, bo nie wiadomo, kiedy ten skin zniknie, a jest on naprawdę mega ładny. Kolejny skin jest to skin za wbicie golda na trybie Rocket League. Wbijasz sobie do Fortnite'a na tryb rankingowy Rocket League i ścigasz się tymi samochodami. Następnie jeśli wbijesz Golda 1, od razu otrzymujesz taką wyścigową ziomeczkę i skin jest o tyle fajny, że bardzo mało osób go odblokowało i mało osób o nim wie, także szybko sobie to też zróbcie. Kolejny skin jest to dokładnie taki fajny gościu, którego możesz zdobyć za pakiet Lego. Tutaj wbijasz do sklepu Fortnite i za 0 zł na samym dole znajdziesz takiego gościa Lego i po prostu wbijasz potem po zakupie go za 0 zł na tryb Lego i wykonujesz tam proste zadania i następnie otrzymujesz skina wraz z całym pakietem. I również ciekawostką jest to, że do Fortnite'a nadchodzi Możliwe, że jeszcze jeden darmowy skin dla graczy Fortnite. Może być to archetyp, o którym ostatnio Wam mówiłem. Ten skin podobno trafił do Fortnite jako darmowy przedmiot i możliwe, że będzie on albo na Epiku za 0 zł jako trzeci na przykład skin zimowy, albo na przykład będzie on w jakiejś kolaboracji z Fortnite'em, czyli na przykład musielibyście coś zrobić, coś zdobyć, jakieś kody, albo jako jakiś taki dodatkowy prezent. Jeśli ten skin się pojawi, dam Wam oczywiście znać i będzie on raczej wprowadzony za darmo, dlatego że nie ma on żadnych tagów odnośnie ceny, nie ma po prostu item shopu dodanego w plikach gry, jak i również jest to restyl obecnego skina, a w większości darmowe skiny no właśnie są restylami, więc jest giga szansa, no że właśnie będzie to w taki sposób zrealizowane i wy też moglibyście go wtedy zrobić. I odnośnie ostatniego filmu, gdzie mówiłem wam o nowych komiksach w Fortnite, kto nie widział, warto zobaczyć, to dostaliśmy parę nowych informacji. Według przecieków nowe komiksy mogą być na początku tego roku, niektórzy mówią, że będzie to styczeń, niektóre sklepy z zagranicy to potwierdzają, ale niektóre osoby sugerują, że może być to troszkę późniejszy czas, jednakowoż wszystko jest mniej więcej pewne, że nawet właściciele sklepów sugerują, że takie komiksy Marvela pojawiłyby się znowu w Fortnite. Możliwe, że byłoby to na przykład znowu 5 komiksów i każdy jeden komiks dawałby ci darmowy przedmiot za pomocą kodu. Mógłby to być jakiś skin, mógłby to być jakiś kill-off, malowanie, emotka czy inne przedmioty, skiny i przedmioty niektóre później mogłyby wejść do sklepu Fortnite również do zakupu, ale oczywiście w komiksach byłyby bardziej opłacalne i za zdobycie wszystkich na przykład 5 komiksów otrzymywalibyście jednego sekretnego skina, jak to miało do tej pory, bo wszystkie obecnie komiksy za zebranie ich wszystkich dawały zawsze jednego dodatkowego skina, na przykład w Marvelu był to Iron Man, a na przykład w DC był to specjalny Batman. Więc jeśli czekasz na komiksy i inne darmowe rzeczy, to subuj ten kanał, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie i wbijaj na codzienne live'y na YouTube i Twitchu i zobacz mój drugi kanał, który jest w opisie. Trzymajcie się, cześć!